Jak wiecie, już za niedługo, czyli dwudziestego trzeciego kwietnia, wychodzi nowa gra twórców Brawl Stars. A dziś dowiecie się wszystkiego, no może nie wszystkiego, ale prawie wszystkiego, co musicie wiedzieć o właśnie nowej grze Squad Busters. Możecie napisać komentarz, czy zamierzacie w nią grać, albo chociaż spróbować, ponieważ wydaje się bardzo ciekawa i rozwinięta. A ja już bez przedłużania zapraszam was do odcinka. Zacznijmy od tego, jak pobrać tą grę oraz w jakich krajach będzie dostępna, a jak jesteśmy poza tymi krajami, to jak ją pobrać. Ogólnie nie będzie to gra właśnie na globala, czyli nie będzie na cały świat, tylko będzie w poszczególnych krajach w wersji beta. A dokładnie takich jak Kanada, Meksyk, Singapur, Hiszpania, Dania, Finlandia, Szwecja oraz Norwegia. Gra będzie dostępna na urządzeniach iOS i Android. Teraz możecie zadać pytanie, ale jak macie niby pobrać tą grę, nie będąc w wymienionych wcześniej krajach? Wystarczy, że w sklepie, w którym kupujemy właśnie tą grę, w sensie bardziej instalujemy tą grę, zmienimy region na na przykład Kanadę lub Norwegię i będziemy mogli na luzie pobrać tą grę. Jak wiecie, w Squad Busters są postacie z różnych gier Supercella, takie jak Brawl Stars, Clash Royale, Clash of Clans, Hay Day lub Boom Beach. Na razie wszystkie postacie nie zostały nam ujawnione, ale wiemy, że będą takie jak Shelly, Nita, Mortis, El Primo, El Tigro, Colt, Bo, Max, B, a ostatnią postacią, którą udało mi się znaleźć w trailerze z Brawla, jest Penny. A z Clash of Clans i Clash Royale są to postacie takie jak Barbarian, Szkieleton, Witchka, Battle Healer, Elite Barbarian, Goblin, Hog Rider, Archer Queen, Wizard, Skeleton Guardsy. To chyba na tyle. A z Boom Beacha i Hay Day'a wam nie powiem, bo w większości postaci po prostu nie znam nazw. Ale mogę powiedzieć także, że będzie takie coś jak Mega Units, będzie tam wcześniej wspomniany El Tigro oraz Dragon Chicken. Dragon Chicken będzie dawał trzy Golden Bootsy, które prawdopodobnie będą nas przyspieszać, a El Tigro po prostu będzie skakał na przeciwników. Mega Unitsy, czyli super jednostki, będą bardzo trudne do zdobycia ze skrzynek, które zaraz powiem wam, jak zdobywać. Ogólnie skrzynki to będzie bardzo ciekawa rzecz. Będziemy mieli na samym początku takiego drwala w naszym teamie, który będzie musiał ściąć drzewo, z którego dostajemy coiny, po czym możemy pójść do skrzynki i za daną cenę ją kupić i dostajemy po prostu tam jednostkę, którą później możemy atakować. Ale nie będą to jedyne skrzynki w tej grze, ponieważ po każdym meczu dostajemy skrzynkę, która wygląda jak Star Drop i co jedno kliknięcie dostajemy plus ileś tam jednostek. Bo jak wiecie, w Squad Busters będzie mechanika właśnie trzech tierów postaci: Baby, Classic i Super. Co najważniejsze, skrzynki będziemy dostawać niezależnie od miejsca, które zajmiemy, a z meczu oprócz skrzynek będziemy wynosić gemy, które pozwolą nam na ulepszenie takiego karnetu, co jest bardzo ciekawe, gdyż ta gra możliwe, że będzie mocno free to play, ale jeszcze się okaże, możliwe, że jedyne co tam będziemy płacić, to głównie za rzeczy kosmetyczne. Zapytacie pewnie, jak odblokowywać następne światy. Otóż każda postać ma trzy tiery, tak jak już wcześniej wspomniałem. Skrzynek dropimy kilka postaci, które pozwolą nam do fuzowania. dziesięć postaci w baby wersji równa się zwykła wersja, a dziesięć prawdopodobnie postaci w zwykłej wersji równa się super wersja. I jeżeli ulepszymy postać, dostajemy portal Energy, który pozwala nam odblokować takiego ala Trophy Roada. Jeszcze nie wiemy, ile tego się będzie zdobywało, ale wydaje mi się, że to będzie w wystarczających ilościach, żeby na przykład jak będziemy mieli wszystkich na normala, to przejść już na następny świat. A światy, które będziemy musieli przejść, to jest dokładnie świat zielony, tak jak mi to tłumaczy, pustynny, królewski oraz plażowy. Dla osób, które będą chciały trochę przytryhardować, pod koniec wszystkich światów będziemy dołączać do takiej jakby Ligi Mocy i będziemy grać na pucharki. Myślę, że to jest bardzo ciekawe, ponieważ gra nie będzie głównie dla tryhardów, ponieważ nie będziemy musieli tego grać i po prostu będziemy mogli dalej grindować, co pozwoli nam bardzo płynne i bardzo przyjemne granie w tą gierkę. A co najważniejsze, co się teraz dowiedziałem, to pas będzie za jedyne tysiąc gemów. Jeszcze nie wiem, za ile będzie się wygrywało, ponieważ będzie to po prostu taki gem grabik, co macie na przykład w B S-ie, to po prostu będziemy zdobywać głównie właśnie te coiny, za które będziemy dostawać skrzynki, za które będziemy dostawać jednostki, musimy zebrać gemy i oczywiście jak przegramy, nic nie tracimy, co jest najlepsze w tej gierce. No i moim zdaniem to jest największy plus, że po prostu nie będzie to gra dla głównie tryhardów. No w sumie jest tam też ten mod z właśnie pucharkami, ale i tak sądzę, że gra za swoją mechanikę ma giga potencjał. Jeśli chcesz zagrać ze znajomymi w tą gierkę, mam dla ciebie bardzo i to bardzo dobre wieści. Będziecie mogli grać w piątkę, więc jest to bardzo i to bardzo fajne. Jestem ciekawy, jak w ogóle będzie działała ta mechanika właśnie z graniem z teamem, ponieważ jak wiecie, będzie to taki game grab, więc może tam będą jakieś teamy, że kto zdobędzie więcej. Myślę, że byłoby to bardzo i to bardzo ciekawe. Sorry w ogóle, że tak mówię wszystko na spontanie, czyli niepoukładane, ale jestem serio w presji czasowej i dlatego teraz chcę wam powiedzieć, że postacie będą miały swoje klasy. Będzie postać na daleko, będzie postać szybka, będzie postać głównie pod atak, heal i tank. Więc będzie pięć chyba różnych klas postaci, co jest bardzo ciekawe. W grze jako przeciwników będziemy mogli spotkać nawet pana dinozaura z, z Brawl Stars drugiego czy tam trzeciego sezonu, gdzie był taki fajny tryb, albo po prostu roboty, które będą nam przeszkadzały, różne jednostki z Clash Royale i tym podobne. W grze będą także bossy, które prawdopodobnie po prostu będą dawały nam więcej coinów oraz bardzo i to bardzo dużo różnych trybów gierki, które teraz wam powiem. Ogólnie jeszcze, jeszcze przed tym chcę wam powiedzieć, że jeżeli mamy trzy te same postacie w teamie, to po prostu sformują nam się i stworzy się taka po prostu zboostowana postać. A jeśli chodzi o tryby gry, to będą to dokładnie Baby coś tam, bo jest zasłonięte kamerką, Loot Surge, Monster Pets, Ring Grab, Angry Wines, Epic Overload, Whack-A-Mole, Mega Start, Doppelgangers. I to na tyle, z których wiemy, bo jest to dokładnie z dwóch światów z pięciu, które prawdopodobnie będą, więc nie będziemy się nudzić. Teraz powiem wam o paru ciekawostkach, o których się też dowiedziałem, a dokładnie będą to emotki, czyli będziemy po prostu mogli wysłać emotki w gra, grze właśnie. Będziemy mogli także zmieniać swoje skórki, co tam wcześniej powiedziałem, że będzie właśnie wydawanie gemów głównie w rzeczach kosmetycznych, no i wiele, i to wiele więcej. A jeżeli chcecie jeszcze sobie popatrzeć, to link macie w opisie. Tak szczerze, ja jestem bardzo zajarany tą gierką i no planuję bardzo dużo z niej nagrywać. Jeżeli tam siądzie, to będę nagrywał, jeżeli nie, no to po prostu będę sobie pogrywał. Yy, Widzowie, możecie napisać w komentarzach, jak co wy sądzicie właśnie o tej gierce, albo co jeszcze nie powiedziałem, bo pewnie jest tego jeszcze dużo. Ale już właśnie za trzynaście dni, kiedy wy to oglądacie, wychodzi Squad Busters. No i co? Ja już wam bardzo i to bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie, prawdopodobnie coś z Brawla. No i co? Widzimy się jutro albo pojutrze i nara.